Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o instalacji wodociągowej, a konkretnie o tym, jak zapewnić wodę w prywatnym domu lub na działce. Zaczynając od podstaw, musimy rozróżnić rodzaje systemów zaopatrzenia w wodę. Najpopularniejsze to systemy centralne, w tym przypadku woda pochodzi z sieci wodociągowej. Jest to najprostsze rozwiązanie, ale wymaga dostępu do sieci. Systemy indywidualne, w tym przypadku woda pochodzi ze źródła lokalnego NP. Studni głębinowej lub ujęcia powierzchniowego. Wymaga to dodatkowych inwestycji w budowę i utrzymanie źródła wody. Budowa systemu zaopatrzenia w wodę zależy od wybranego rozwiązania. W przypadku systemu centralnego instalacja będzie obejmować przyłacze wodociągowe, połączenie z siecią wodociągową. Główny zawór odcinający, zawór umożliwiający odcięcie dopływu wody do budynku. Rurociągi, rury transportujące wodę do poszczególnych punktów poboru. A. Zawory, krany, prysznice itp. W przypadku systemu indywidualnego instalacja będzie obejmować źródła wody, studnia głębinowa, ujęcie powierzchniowe. Pompa, urządzenie pompujące wodę ze źródła do zbiornika. Zbiornik, zbiornik na wodę, który zapewnia stały dostęp do wody. Filtry, urządzenia oczyszczające wodę z zanieczyszczeń. Rurociągi, rury transportujące wodę do poszczególnych punktów poboru. A. Zawory, krany, prysznice itp. Teraz przejdźmy do wymagań dotyczących instalacji wodociągowej. Jakość wody. Woda musi spełniać normy sanitarne i być bezpieczna do picia. Ciśnienie wody. Ciśnienie wody musi być wystarczające do prawidłowego funkcjonowania wszystkich urządzeń. Pojemność. System musi być w stanie dostarczyć wystarczającą ilość wody dla wszystkich mieszkańców. Bezpieczeństwo. Instalacja musi być bezpieczna i nie stwarzać zagrożenia dla zdrowia i życia. Projektowanie instalacji wodociągowej jest kluczowe dla jej prawidłowego funkcjonowania. Projekt powinien uwzględniać potrzeby użytkowników, ilość wody potrzebna do codziennego użytku. Rodzaj źródła wody. Rodzaj źródła wody wpływa na wybór materiałów i urządzeń. Ukształtowanie terenu. Ukształtowanie terenu wpływa na wybór miejsca na zbiornik i pompę. Budżet. Koszt instalacji wodociągowej zależy od wielu czynników, takich jak rodzaj źródła wody, materiały i urządzenia. Etap instalacji wodociągowej obejmuje przygotowanie terenu, wykopanie rowów na rurociągi, przygotowanie miejsca na zbiornik i pompę. Montaż rurociągów, układanie rur i łączenie ich ze sobą. Montaż armatury, montaż zaworów, kranów, pryszniców itp. Podłaczenie do źródła wody, podłaczenie rurociągów do źródła wody. Uruchomienie systemu, sprawdzenie szczelności instalacji i uruchomienie systemu. Koszt instalacji wodociągowej zależy od wielu czynników, takich jak rodzaj źródła wody, systemy indywidualne są droższe niż systemy centralne.
Materiały, rury, a i urządzenia mogą być wykonane z różnych materiałów, co wpływa na ich cenę. Praca. Koszt pracy instalatorów zależy od skomplikowania instalacji. Pamiętaj, że instalacja wodociągowa to poważna inwestycja, dlatego warto skorzystać z usług doświadczonych instalatorów. Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o instalacji wodociągowej. To temat, który może wydawać się skomplikowany, ale w rzeczywistości, gdy zrozumiesz podstawy, nie jest tak straszny. Zaczynając od narzędzi i materiałów, potrzebujesz kilku rzeczy. Po pierwsze, potrzebujesz pompy. Wybór pompy zależy od kilku czynników, takich jak wielkość Twojego domu, ciśnienie wody i odległość od źródła wody. Następnie potrzebujesz rur. Istnieje wiele różnych rodzajów rur, takich jak miedź, PCV, PX i stal. Każdy rodzaj rury ma swoje zalety i wady, więc musisz wybrać ten, który najlepiej odpowiada Twoim potrzebom. Kolejnym ważnym elementem są złaczki. Złaczki są używane do łaczenia rur ze sobą i z innymi elementami systemu wodociągowego. Poza tym, potrzebujesz narzędzi do cięcia i łaczenia rur, takich jak nożyce do cięcia rur, lutownica, klej do rur i taśma teflonowa. Teraz przejdźmy do kolejności czynności podczas instalacji. Pierwszym krokiem jest określenie lokalizacji źródła wody. Następnie musisz wybrać miejsce, w którym chcesz umieścić pompę. Po ustaleniu tych rzeczy, możesz zacząć układać rury. Pamiętaj, aby użyć odpowiednich złaczek i narzędzi do cięcia i łaczenia rur. Po ułożeniu rur, musisz je podłaczyć do pompy i do wszystkich punktów poboru wody w domu. Na koniec musisz przetestować system wodociągowy, aby upewnić się, że wszystko działa prawidłowo. Koszt instalacji wodociągowej zależy od wielu czynników, takich jak wielkość domu, rodzaj użytych materiałów i złożoność instalacji. Pamiętaj, że instalacja wodociągowa jest złożonym procesem, który wymaga wiedzy i umiejętności. Jeśli nie jesteś pewien, jak to zrobić, najlepiej zatrudnić wykwalifikowanego hydraulika.